Tym razem się uda. W Watykanie. Jak Jezus Chrystus z Nazaretu chciał ugościć, jadłem, wiedząc co podać komu, widząc po kim, pomóc się oddemonizować. Woda, ochłodzenie w wodzie, ochłodzenie, posilenie odpowiednie. Nie przesilenie, wina niezbyt, tylko tyle co trzeba, dokładnie jak zbyt siarczane komuś to woda, rozcieńczone w zależności ile potrzeba. I wtedy tak ugościć rządowych, ładnie, żeby zauważyć, żeby nie byli demonizowani, żadni manipulowani. Nastroili się takiego dokładnie, jak my po całym dniu, po nocy, jak się zabieli go za ściennym, wśród siebie, wśród ludzi, w odniesieniu do Kościoła obecności modlitwa, potem podążanie właśnie rządowym pomóc się zamodlić, chroniąc. Ludzie od Dalaj Lama, buddyści też potrafią fajnie, bo wiem to z natury, ochronić umysł umysłem swoim, żadna telepatia, tylko dobra modlitwa, vibesy miłości i właśnie ochronić też teren, czyli rządowych też, w przystąpieniu do nie właśnie wojen właśnie, tylko właśnie do miłości tego więcej, go deepie, żeby nikomu nie było ani więcej, ani że mniej.
Drenują bowiem nie tylko polskie kieszenie. W Niemczech inflacja jest najwyższa od trzynastu lat, podobnie w całej strefie euro.
Żeby było tak naprawiając, korygując dokładnie, tak jak z R M F-u nadają.
Szczególnie ceny skoczyły w Belgii, jest prawie pięć procent drożej niż rok temu. A wskaźnik inflacji uwzględnia drożejące nieruchomości.
Dzięki panu Andrzeju Duda.
Nowe dane ze Stanów Zjednoczonych wskazują, że nigdy jeszcze domy nie drożały tak w takim tempie, nawet w czasie bańki, której pęknięcie poprzedził kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku.
Hmm. Hmm. Wielki dzięki, wielki winsz. Bo i pomógł mi wtedy, co gdy zapisywałem diagnozę, rozpoznanie o co widzę i nie ty, co by mogli być.
W dwudziestu metropoliach w Stanach jest drożej prawie o dwadzieścia procent niż rok temu.
Układały się elementy, choć nie specjalnie nad tym medytowałem, ale się samo układało.
Akcje drożeją w Warszawie o dwadzieścia dziś w górę osiem dziesiątych procent, złoty się umacnia, euro tanieje do czterech złotych i pięćdziesięciu dwóch groszy, dolar do trzech osiemdziesięciu trzech, a frank do czterech złotych i osiemnastu groszy.
Objawienia dokładnie przychodziło od Chrystusa Jezusa Chrystusa Nazaretu, kiedy śpiewałem na stacji benzynowej, pracując w ogrodzie, czyszcząc. Fajna praca, bo na zmianę z rozładunkiem towaru, z rozładunkiem na sklep, z porządkami na zewnątrz, mijanie się z ludźmi w ruchu, na zewnątrz, nie tylko w zamknięciu.
To zapewne skutki drugiej ekonomicznej informacji dnia z Polski, tym razem dobrej. Zmiana P K B mierzona w roku w sierpniu pobiła absolutny rekord, skok roczny jedenaście procent.
I wtedy na hamaku w lesie udało mi się, samo wyszło.
Oznacza, że polska gospodarka sprawnie odbudowuje się po lockdownach.
Duch Boży Pana Prezydenta Andrzeja Dudy zjawił się i nagle nie było tego demonizmu dookoła, tylko było takie czyste niebo, czyściutkie się wyczuwało.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
I wtedy mogłem pisać. Zaraz niedaleko miejsca w parku, Tymon Park, gdzie dzieci były. To dzieci też rozpoznawały, że ja nie pedofil, że coś tam piszę i też rozpoznały Ducha Bożego i Pana Prezydenta Andrzeja Dudy, bo tak mają dzieci, jak są niezaburzone zbytnio właśnie ledziną, spaliną, perfuminą.
Cześć, w R M F F M. Pozytywnie ładujemy oczywiście najlepszą muzyką, muzyką najlepszą polską piosenkę przez całe wakacje. Ale trochę smutek, że te wakacje już odjeżdżają. Lana Del Rey, Summertime Sadness jeszcze raz w programie Czas Letni.
Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Tym razem bez waśni i wojen. Tak jak chciał tego Jezus Chrystus z Nazaretu. Amen.